Halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Uncompromisinga. Jest ze mną.
Standardowo Mangetsuu i mam już te pociski z nitru fajerwerkowe, więc powinniśmy sobie lepiej radzić niż ostatnio. No i tutaj chyba musimy powiedzieć, że rolbaczek poleciał przed gęsiołosiami, nie?
Oj, tak. <laughs> No jakby te małe gęsiołosie, będziemy mieli z nimi dogrywkę, ale postanowiliśmy się nieco lepiej przygotować. Właśnie tutaj zbieraliśmy skórę macki i poza tym kokon, jeżeli jakbyś mógł tutaj jeszcze wyzbierać, byłoby spoko. Chociaż chyba tu jest macka.
Ja nie mam slotów kompletnie, słuchaj, mordo.
A ja też nie mam żadnych slotów. Kurde. Ja mam pajęczynę w razie czego. Ale tak, będziemy mieli skórę macki. Ja sobie wytworzę wtedy płaszcz przeciwdeszczowy, który zapewni mi ochronę, mam nadzieję, przeciwko tym no piorunom, które nas ostatnio tak robiły. Chociaż teraz tak jak uciekaliśmy, to zauważyłem, że raczej da się je kajtować jakoś. Aj, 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 aj.
No niestety, ja chciałem tutaj wykombinować i się na tym przejechałem. Ale wydaje mi się, że teraz już będzie lepiej. O, merm. <laughs> Kurde.
No ja tutaj jeszcze jakąś pajęczynę zbieram, bo te namioty to...
No uważaj, macko tam jest.
Tak, kojarzę. Nie bij może, co?
Kurde, bo...
Bo szkoda pocisków.
No właśnie tak.
<laughs> I jeszcze jak tutaj biegaliśmy, to znaleźliśmy pewnego dżentelmena, na którym nam bardzo zależy. Boże, ile piorunów? Czy ty to widzisz? Boże, widzisz i nie grzbisz.
No właśnie nawala, nawala. I te spajki też mi jest żal, że to tak na ziemi leży, no ale trudno.
No ale nie mamy za bardzo slotów. O, dobra. Musiałem sobie tutaj już na Aerial View polecieć, bo mamy tutaj Chestera, na którym nam też bardzo zależy.
O!
Jakbyś mógł go podnieść, bo ja nie mam slotów.
No właśnie. <laughs> Cały czas ode mnie wymagasz. Znaczy ty masz gorszą sytuację, bo...
No ja też plecaka nie mam, nie? I ja nie chcę tracić psychy.
Znaczy... No właśnie, z tą psychiką. No to właśnie to jest może twój błąd jakiś, że tak... Twoja postać może powinna być z plecakiem, bardziej na hełmach polegać.
Wiesz co, ja właśnie staram się, żeby jednak cały czas o tę poczytalność dbać. Może trochę jak taki bambik najgorszy. To jak ty tyle HP? Czy ty wszystkie spider glandy zużyłeś?
Tak. Nie miałem slotów i tak by leżały.
No dobra, ale myślałem... O, uważaj, uważaj.
No to już wchodzimy w ten biom, bo właśnie małe gęsiołośki są, więc na dzień dobry już byśmy mieli walkę.
No.
Ja porobię mnóstwo tych nitrowych pocisków.
Mhm.
No i zobaczymy, no.
Dobra, to jeszcze do bazy teraz w takim razie się udajemy. I no zobaczymy, jak to będzie. A w ogóle jeszcze tu są nowe komary. Mosquito takie trochę shipwrecktowe, ale...
Będą, dobra, to wiesz co, bo ja potrzebuję jednego chyba jeszcze tego woreczka.
A, na wyrzutnie, tak, tak.
Na proce.
Super.
I jeszcze tam jest ten kawałek drewna z tego żeglowania, no więc też by było wskazane.
Na proce, tak, tak. Może? Gdzie? Czy go potrzebujesz, czy nie widzisz?
Driftwooda, nie widzę, ale potrzebuję ogólnie, nie?
Okej, to ja myślę, że możemy też na lunarną się spróbować wybrać w tym odcinku.
Tak?
Znaczy, wybrać, zacząć planować, bo tutaj widzicie, że no Uncompromising ma swoje plany i tutaj nie możemy zbyt dużo działać.
Kurde, chłopie. Niekoniecznie realizujemy je tak, jak chcemy, no.
Tak, od ilu odcinków robimy Miecze Nocy? 3?
Ja nawet nie policzę, ale spodziewam się, widzowie, że tak samo się wkurzacie na to, jak my.
4?
<laughs>
<laughs> Nie, no co ty.
Mimo że mamy 7 odcinków na zapas, to jest 8. Widzowie tam krzyczą przed monitorami, żeby coś powiedzieć, doradzić.
A my nie.
Nie, nie, gramy sami.
Nie jesteśmy debilami. Ale ma to swój urok, że sami musimy to wszystko ogarniać.
No. Ma to swój urok i przede wszystkim... Ja tu jeszcze ten nitr chciałem, wiesz?
Okej.
I ma to też takie plusy. Mamy pewne te odcinki, nie? <laughs> Oczywiście, że pewne, że one po prostu wyjdą i nie, że się tam zwiesimy po dwóch, żeby nie będziemy mogli się zgrać czy coś, tylko...
Jakie? To prawda, że będzie regularnie się pojawiać ta seria.
Tak.
Jeżeli teraz już się pojawia, no to będzie się pojawiać dłużej niż krócej. Bo u mnie z regularnością to bywa różnie.
Dokładnie.
Dobra, słuchaj, ja... Ej, w ogóle nie ma tego tornada, pomimo że są...
No, może to co jakiś czas się pojawia. Ej, ja mogę iść spać?
Może one przy spawnie. Jasne, wskakuj. Ja spróbuję sobie płaszcz.
To muszę jeszcze jedzonko jakieś.
Nie mieliśmy garnka, czy ty go zeżarłeś?
Zeżarłem go.
Dobra.
Bo jestem hamem bardzo.
O, i mam 4 sloty. Dosłownie 4. Jak mam właśnie płaszcz przeciwdeszczowy. Ale fajnie, podoba mi się ten przedmiot. Bo...
Masz Monster Meata jednego?
Słuchaj, synek.
No właśnie, no właśnie.
<laughs>
Ja się dziwię, gdzie tu są wszystkie Monster Meaty.
Tak, i możesz od razu jeszcze dać mi Chestera. To ja bym go ustawił koło bazy toperzy, żeby one się tam bajtowały na Chestera i wtedy będziemy mieli już z nimi spokój.
Trzymaj.
Trochę. Wierzę.
Spokój z wami. A gęsiołyśki nam coś zżerają z bazy.
Dobra, trudno z nimi. Jakby...
<gasps> Zabrał garnek, zjadł na moich oczach!
Co? Mój Boże.
Jak wpieprzył! Mój garnuszek to sobie przygotowałem po namiocie.
Niedobrze, bardzo niedobrze. I chyba kolejny... Nie, ugotuję chyba kolejny.
Jaki cham, ty!
Dobra, będzie drugi garnek. Ja tutaj jeszcze jakieś kulki spróbuję sobie nam ugotować, ale ja w sumie tego Monster Meata będę, myślę, jadł, wiesz?
No dobra, to ja kulki jakieś tam mi ujdą.
Leci garnek.
Dobra, to podniosę szybko, żeby się nie triggerował.
Tak, żeby się nie zrzuciły na to.
I zrobię jeszcze kupy z glomera, zrobię pociski, zobaczymy.
Tak. Okej, masz garnek. I wiesz co, ja też bym się jeszcze przespał przed walką i może rano na nich się rzucimy, co? Bo w sumie w nocy...
No dobra, dobra, dobra.
Kurde!
I lasagna wyszła. Możesz mi dawać do ten, żebym ja zobaczył, co się robi, bo widzę, że masz ostre problemy z policją.
Lasagna, dobra, daj. Dobra, bo...
Ej, wkurza się na mnie chyba.
No, leć, jest na ciebie. Dobra, to odsuńmy się może i spróbujmy tego jednego tylko zabić. Dawaj go tak, żeby na... O, idealnie, idealnie, idealnie.
Dobra.
Okej.
I teraz się będzie może stunował. Ja myślę, że reszta może też przyjść.
Okej, ja go...
O, o, o!
O, nie, idzie jeszcze. Reszta, no.
Jezu, idą Polacy.
Idą.
<laughs> Polacy.
Okej, ale teraz to ja już mam ochronę, drogi panie. I ja mogę działać i przestań się odkręcić tak.
On niekoniecznie przed czarną magią.
Uważaj, bo są wszyscy na ciebie w razie czego.
Mi też niestety, tak jak ostatnio, patologie zwiększają, więc ja mam problem teraz, wiesz?
A, dobra. To w ogóle to, że oni są na ciebie, to nie jest dobra informacja.
Boję się bardzo. Ja uciekam, nie wiem, co z tym zrobię. O kurde, ekran śnieży.
Śnieży? Co?
No w sensie się zrobił jakiś powalony u mnie.
No ja tutaj... A nie, nie są. Są jak normalne gęsiołośki.
Tak?
Aktualnie. No, a różnią się jakoś?
Może ten event przyzywają, jak się respią i tyle, i to jest najgorsze.
No, może, może.
No tu...
Że... A może to jest jak śnieżyca? O nie, to jest jakieś gówno. Uważaj, to jest jakieś gówno cieniste.
No właśnie o tym mówię, że tu coś przychodzi jakiś.
Ja to będę tutaj bił, żeby na pewno... O dobra, chyba... Nie, żyje nadal.
A zobaczę, co robią pociski z gówna.
Ile to ma życia?
Glomera.
Okej, okej.
Nic się nie stało.
Dobra, zdech. Zdech, zdech, bo widzę, że paliwo tu leży. Nic? Może leczą?
To było dziwne. Może psychę odnawiają <laughs> przy strzelaniu.
Znaczy wiesz.
Jakim cudem ja jeszcze nie dostałem klaustrofobii, to nie wiem.
Nie wiem, może coś <laughs> zmienili, patch wleciał.
Nie, co ty.
Okej, okej, okej. Wiesz co, ja myślę, że tego teraz da radę dojechać. Myślę, że... O, dobra. I ostatni został.
No.
Nie, to...
Kręcam się.
Kurde, teraz one idą elegancko. Nie sądzisz?
I mamy mnóstwo pożywienia wreszcie i kurde, to jest życie teraz, słuchaj.
Kurde, teraz to będzie jak w Madrycie. To może zrobimy te miecze nocy w końcu.
A.
<laughs> Ja wierzę.
<laughs> Trzeba będzie. Pozbierasz tam i leci. No ja mogę lecieć po miecze, nie wiem, cokolwiek tam trzeba. O.
O, pięknie. No ja bym tak... To ja mogę po króliki polecieć.
A ja? Masz jakąś misję dla mnie?
Mamy żywe kłody.
Rzuć mi je pod nogi.
Chcesz drewno?
Które zebrać?
Potrzebujemy drewna rąbać. Tak, wiem, że jesteś zachwycony tym questem.
No to dobra, wyrąbię. Trudno tak.
<laughs> O nie, ten live się przypomina.
<laughs>
Highlight tego live streama.
Ja właśnie szukałem tego momentu. Jeśli ktoś nie wie, to śpiewaliśmy na moim streamie 18 godzin z Terrarii Krawczyka w którymś momencie i szukałem tego momentu właśnie i go nie znalazłem niestety.
Wsady. Dobra, mam króliki. Nie wiem, czy my mamy pajęczynę. Mamy pajęczynę nadal.
Mamy mnóstwo pajęczyny, dlatego kazałem ci zbierać, a ty byłeś nie, nie, nie przyda. A Adaś powiedział tak.
Tak.
Wtedy się stało. Wtedy ja mu mówię.
<laughs> A weź może ty tej pajęczyny nazbieraj.
<laughs> No.
Kurde. Przy tym gęsiołosiu sporo drewna leży. Ale bez pancerza nie podchodzę, bo on by mnie w sumie zone-hitował. Ty! Nie ma Chestera!
Jest Chester.
Zabili go! Basytoperzy są jakkolwiek moc... O mój Boże. Jakby ja opływam w żarcie. Jestem szczęśliwy.
Ja zauważyłem na moim ostatnim live'ie, że przykleiło mi się do wypowiedzi słowo jakby i zauważyłem teraz, że ty też z tego korzystasz. To jest bardzo niefajny nawyk.
Że wszystko jest jakby, a nie po prostu jakieś. I niepokoi mnie to, Turbino, wiesz?
Chcesz powiedzieć, że nadużywam? Bo szczerze nie zwróciłem w ogóle uwagi na to.
No, podobnie jak ja zresztą. No dlatego, wiesz, trzeba to z swojego języka wyrzucić, bo nie będzie dało się tego słuchać, a wiem, że tak jest, bo ja sam na przykład stand-uperów jakiś wiedziałem, na przykład Szumowskiego i on cały czas mówi jakby, wszystko jest jakby i to mnie denerwuje, nie mogę go już słuchać.
No. Wyrzucić.
Jak zacząłem na to zwracać uwagę.
Jakby chcesz mi powiedzieć, że to ci sprawia pewien jakby dyskomfort?
Tak.
<laughs>
Wiesz, już nic nie jest normalne, nic nie jest oczywiste, wszystko jest jakby.
Nic nie jest pewne w życiu. Okej, gęsiołoś się zagrował.
Ile tego drewna chciałeś?
16, ale ten gęsiołoś tutaj to sam nazbierał i ja tutaj po prostu mu ukradłem.
No to mam dwa staki jeszcze.
O, pięknie. A to już mamy wszystko chyba?
Mnie ten kapelusz...
Mam kapelusz, króliki, drewno, żywe kłody, paliwo i coś jeszcze. Och nie.
Kurde, znowu gówno jakieś idzie. Tego driftwooda jakbyśmy zdobyli z naszej łódki. Możemy sobie...
No, ja myślę, że lepszy, to też jest bardzo fajny pomysł, lepsza wyrzutnia dla ciebie, bo ty też bardzo dobry damage robisz.
Wyrzutnie. <laughs> Proca.
No wyrzutnia, no, a cóż innego, drogi panie.
Wyrzutnie.
Wiesz co, ja bym się kimnął.
Też. Ale idź pierwszy.
Kurde, jest tu jakaś pochodnia? Albo weź mi poświeć, żebym mógł skoczyć do tego namiotu. Hankę? A, nie mogę. Coś mnie uderzyło.
To jest event. A może przez ten świniak tutaj, co jest?
Mam kreta w eku. Okej, mamy kety wskakują do eku.
Co jest? Mamy kreta.
Weź mi poświeć, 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 please, please, please.
Tobie chyba.
Okej, są znowu.
A jakieś pająki na ziemi są.
No właśnie mówię, kleszcze biegają i wskakują do eku i wtedy tracisz życie.
Kleszcze to są.
I musisz się wtedy zabić. Chodzą za tobą, trzy takie gnoje.
Jaki syf. Nie podobają mi się takie rzeczy.
Nie?
Nie.
No to jest taki słaby event. Nie podoba mi się też.
A można go dobić, czy jak się do tego zbliżysz, to już ci wskoczy?
Jak ci wskoczy, jak tylko chyba wejdzie w ciebie. Jest lepiej, żeby w ciebie nie wchodził.
No chyba tak. Faktycznie, no.
Teraz masz FQ, masz FQ, zabiję, zabiję, bo
Murder. Faktycznie, życie mi wysyczy.
masz szpeł teraz.
Co jest?
No zabijaj, zabijaj! Uważaj na świnie.
Poszły. Kurde, ale no faktycznie.
Okej.
I teraz już nie mam <laughs> życia, całe życie poszło, wszystko poszło.
Ile ci zaszło? Ja, ale speedrun zrobiły rozwalenia ci kupy.
Ja nawet ich nie widziałem do końca.
No jakby one są takie niepozorne.
Wszystko jest jakby.
Powiedziałem jakby? Nie, ja w ogóle nie zwracam na to uwagi.
Tak! Tak! Wiem!
To jest straszne.
Mówię, właśnie to jest mega straszne.
Mój Boże, kim ja się stałem? Jakby patologią.
Stałeś się tym, z czym walczyłeś. Miecze nocy?
No robię, robię, tylko szukam mrocznego paliwa. Nie mamy mrocznego paliwa? O, dobra, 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 dobra.
Przecież my mordowaliśmy hordy shadowów.
Hordy.
Jakby.
Jakby? <laughs>
<laughs> Dobra. I ja mam wszystkie skiny. Edycja kolekcjonerska.
Ja mam ochotę pobić gęsiołosia, wiesz? Jak już... Ale to w sumie Driftwooda.
A ty nie masz przypadkiem życia, synek?
No mam jakieś problemy, ale no to, że mam problemy, nie znaczy, że...
Możesz mi tutaj te itemy poprzywalać, bo ja chciałbym tutaj postawić tę maszynę magii, a nie mogę, bo są syfy wszelakiego rodzaju. Uważaj na pszczołę.
Aha.
A jakby ja nie... No, faktycznie, Matko Boska.
No, widzisz? Widzisz?
Zwróciłem na to uwagę i nie jest dobrze. Więc jakbyś mógł tutaj tak
Dobra. <laughs> Jakbyś...
Nie, to nie jest to!
Znaczy nie, to jest inne słowo, ale i tak rozbawiło.
<laughs> To jest inne słowo, nie liczy się.
To bym mógł.
Jakbyś mógł posprzątać tutaj, byłoby miło.
Mam sprzątać ci. Jezu, ale ja nie lubię takich rzeczy.
No ja wiem, ale ja nie mogę, bo ja nie chcę tracić poczytalności. Dobra, ja to zrobię. Znowu będą mnie wszystko biło. Nie jest dobrze.
Ale ja mam jedno miejsce powywalać, czy jak?
No dokładnie tak. Dobra, ja już się za to wziąłem. Patrz, widzisz?
Też się wziąłem.
Wyrzucam rzeczy.
Trudno tak.
Razem być nam ze sobą.
Tam ze sobą.
Pa, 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 pa.
Bez ciebie. Ej, dobra. Słuchaj, miecz nocy robisz i lecimy tego gęsiołosia.
No proste, że tak, byku. Let's go.
Masz? O, masz, kurczę, co to jest?
Widzisz? To jest skin przy reworku Maxwella go dodali.
Dziwny.
Dobra, widzę, że tu wszędzie to paliwo leży. Dobra, bijemy lamusa.
Musiał się z skinem pofleksować.
O, dobra, już dostałem.
No właśnie, więc trzeba zachować wszelką ostrożność.
<laughs> Chodź tu.
Ja mam te fajne pociski, więc może z Sunlocka jakiegoś wejdzie, czy nie?
O, on kajtuje. Okej.
Kurde, patrz jak leci.
Chyba będzie na ciebie. A, jesteśmy na granicy.
Żadne na mnie.
Zofia, nie wiem, kto napisał granicę.
A to masz paszport? Dobra, no wiem, Zofia Nałkowska.
A, Miałkowska, dobrze. Okej.
No i to sobie pyka.
O, a prawie się udało zrobić. Aaaa, perfekcyjnie było.
Ojeju, nie masz kasku.
Nie, jeszcze mam na ciele. Ale masz może...
Masz krew na rękach.
Wiesz co, ja się cofnę po kask nowy. No ty kupo. Słuchaj no.
A co do zarażenia się nad używaniem jakby, ja sam nad tym zacząłem pracować od tego live'a, nawet w trakcie jego trwania, bo mnie to aż denerwowało.
To prawda, nie jest to zbyt optymalne. No uderzaj no. Wiesz co, on się cały czas zmienia agro i to mnie strasznie utrudnia robotę.
No.
Nie wiem, na kogo on jest teraz.
Na ciebie.
Jakby masz rację.
Jakby?
<laughs> To było celowo.
Dobra. Niech ci będzie tam.
Nie, na ścieżce jestem w stanie go wykajtować. Pięknie.
O nie, jest gówno, przychodzi gówno event, nie wiem czemu.
O, druga faza.
To jest druga jego faza?
No myślę, że tak. Że on może właśnie to powodować. Albo po prostu to kwestia wiosny. Jakby dostałem na mordę.
Niekoniecznie Biedronia. <laughs> Au! Po 15 już potrafi to bić, a mam 27 HP, więc muszę uważać.
No ja mam 60. On od razu po skoku wykonuje jeszcze uderzenie.
Dobra, jeden hit.
Dobra. I elegancko spadł.
Padł.
I chyba nawet się nam to opłacało, biorąc pod uwagę, ile on mięsa dropnął, ale też cieszą mnie te pióra. I moglibyśmy pomyśleć, żeby zrobić luksusowy wachlarz. Jest to przedmiot, którego absolutnie nigdy nie wytwarzam, bo wydaje mi się on gówniany. Ale kto wie, może tutaj twórcy moda jakoś go podkręcili, sprawili, że będzie użyteczny, a on jest przedmiotem raczej skierowanym pod lato. Lato spodziewam się, że będzie bardzo ciężkie, więc lepiej go zróbmy.
Dobrze. Ja sobie za to zrobię jeszcze inne rzeczy. Na przykład bardzo fajnie garnuszki chciałem tutaj w swojej okolicy zrobić.
Gorące garnuszki w mojej okolicy, cudownie.
Tak, tak. I bym poszedł w Kimę.
Jest, jest, jest!
Jest, jest, jest. W Kimę. A, jakieś gówno się.
No ja już go biję. I dead.
Psy? Psy chyba idą.
Psy?
Coś słyszę, no. A mi się nie podoba to, bo ja HP nie mam.
Boże. No, idą psy, super. Ja też nie mam za dużo HP. No, no, no. No, no, no.
Świnki część tam wezmą może agro. Kurczę, pod życie.
Dobra, to ja sobie wytworzę więcej pancerza.
Ja może sobie tutaj podpalę coś.
Idą?
Kurczę, już?
No strasznie szybko.
A świniol do mnie leci też. No dobry pomysł po prostu.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, bo ja tu mam całkiem sytuację pod kontrolą, bym powiedział.
Tak?
Tak. Ja swoje zbiłem chyba jakimś cudem. Jakoś mi się udało.
A nie ma tych psów tych magicznych chyba coś.
Zbiłem dwa.
O, super. A ten strzela, ten strzela.
Lodowe... One jak się... Jest magiczny jeszcze jeden typ.
Dobra, widzę.
Ale on jakby się wykupać nie mógł.
Zesrał coś się. Na początku tylko był jakimś takim problemem, a potem?
Jakby miał problemy z defekacją wyglądał.
Jakby...
Dobra, ja wskakuję do spanka. Przepraszam, chyba cię podsiadłem, ale miałem 40 HP.
No... Ja mam 30.
A, <laughs> sorry. Dobra, skakuj.
Jeszcze.
Kurde.
90, 90, dobra, może być. No ale nie ma rewelacji ani rewolucji.
Daj to ładnie.
To co, może jeszcze ten Driftwood, jakbyśmy gdzieś odpłynęli tak szybko.
Tak, ja myślę, że to też jest fajny pomysł. Tylko mam do ciebie prośbę, bo ja mam bardzo zawalone eku i musisz ode mnie wziąć rzeczy. W
Ja też mam zawalone kół.
sensie wziąć, żeby je wyrzucić na ziemię.
No.
Wyrzucaj, proszę.
Też nie lubię tego robić. Nienawidzę wręcz, powiedziałbym.
Tu jeszcze masz sketcha. Koniecznie go weź.
No.
Chyba... A, jeszcze to musisz wziąć jedną kłodę. To nie za dużo mi daje. Ja mam strasznie dużo broni w eku. Patrzę sobie teraz. Bo ja mam, słuchaj, teraz 4 zbroje.
I je obsrałeś.
5!
<laughs>
5 zbroi różnych. Przy czym Nautilock to jest trochę inna kategoria. Dobra, czyli mówisz, żeby szybko w morze. Ja myślę, że to jest fajny pomysł. Dobra, będzie na piorunochron, a na wiosnę zawsze jak idę w morze, to staram się pamiętać o piorunochronie. To jest coś, co jest mało wymagające, bo jednak piorunochron to jest prosta rzecz, a może uratować dupę. Więc już biorę. Ty postawiłeś tego skina?
Jakiego skina? Piorunochron? Tak.
Wszystkiego skina. Piękny jest. Oj, bratku.
To dawaj, idziemy. Żeby nie było.
Tak, teraz.
No, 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 od razu. Nie ma co. Szybko jakiś tam, nie wiem, czy z siana.
Żarełko. Czekaj.
O, królika zebrałem.
Dobra, zapraszam do mnie. Co?
Tumbleweeda.
O. O.
Kulony był, się bał.
Jakbyś się pojawił z Tumbleweeda, to też byś się pewnie bał. Okej, no to co, wiosłujemy, synek.
No dobra, to mam pomysł jeszcze. Wiosłuj, wiosłuj.
Nie chlap mnie, proszę.
No nie, dlatego nie wiosłuję, ale...
O, jaki malutki.
<laughs>
Boi się. Co?
Paddle to jest chyba wiosło. Nie, jakie jest wiosło?
Wiosło? A to nie jest jakiś ork? Oal.
A to może ja nie wytworzyłem ani jednego, nie mam receptury.
Nie, nie, możesz. To zmienili teraz, nie trzeba mieć maszyny. Oal.
OR. Paddle, bo jedno jest pojedyncze, drugie podwójne chyba. Tłumaczę, nie wiem.
Co? Są słoiki, jakbyś był zainteresowany.
W sensie, że to się czymś różni. Takie kajakowe wiosło chyba.
O, mamy lunarną, znaczy kebabkę.
Co?
Kebabkę.
Co ty opowiadasz? Jaką krabę?
Kebabkę, no słoik jest.
Aha.
Okej.
Trzymaj.
Ty, bo ja w ogóle nie widzę tego.
Uda?
O, alu, no, powiem. O, a ile potrzebujesz sztuk?
Jednym.
Tam jeszcze widzę drugą, to od razu dwa może weźmiemy. A nie, bo ty masz pracę nieskończoną.
No.
Dobra. Ty, ale wiesz co? Podoba mi się moment, w którym teraz jesteśmy, bo jest okej. To jest chyba pierwszy od kilku odcinków pajacerką.
No, wreszcie jakiś odcinek, który nie jest po prostu... Tak. Walką o życie.
Ciągłą, konstant pajacerką. No i co zrobiłeś?
No, mu się należało.
Co narobiłeś?
Jemu się należało.
Jakby to było okrutne.
Ja go nienawidzę. Rozumiesz? Nienawiść.
Dlaczego go nienawidzisz?
To jest nienawiść.
O nie. Oh damn.
No nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Gdzie ja postawiłem moją latarnię?
O, jest latarnia.
No, zobaczmy, cóż... O, ho, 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 ho!
To masełko. Motyl się sam spalił.
Masełko leżało.
Upieczone i roztopione to masełko chyba powinno być.
O, są jakieś takie kijanki cieniste.
Dobra, to ja robię nową procę.
Mignęła mi cienista kijanka. Uważaj, bo one wywalały w ciemność i zbijały psychę.
Ej. Ej, jeszcze inna proca tu jest w tym drugim Shadow Manipulatorze.
Jeszcze inna?
Tak, taka. Kurde, nie!
Uważaj! Bito, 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 bito!
Kijana! Vito?
Bito! Widziałem tę cienistą kijankę. I widzisz ją?
Też. Ja chyba pójdę sobie spać. Pieprzę to.
Są na ciebie znowu.
Nie, ja śpię.
Zachamy. A! Ale chodź tu, kijanko, głup.
Chęć Kijany.
A je to w ogóle się tak kajtować?
Chyba nie. Chyba że ma najpierw wyskoczyć i wtedy bijesz.
No nie, nie wychodziło mi jakoś. Jeszcze są, widzę. No nie da się. O co chodzi?
Dobra, jeszcze chwila, noc już mija.
No jak się mija? No nie mija. Mogłaby już minąć.
Chwila dla debila.
Kijanki dziadowskie. Dobra, nie widzę już żadnych. Chyba już koniec.
A czemu kijanki, a nie kij Józefy? <laughs>
<gasps> Wyborny dowcip. <laughs> Dobra, pokaż tę nowe proce. Pokaż, poka, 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 poka.
Dobra, to jest proca numer... No ja nawet nie zrobiłem jej, bo...
A, dobra, bo spanko i kijanki.
No i nie mam ogonu kota.
Sprytny ucieczek. Jak to nie masz? Przecież my wymordowaliśmy eony kotów.
Tak, ale nie miałem PQ. Dobra, i robię. Zrobiłem i tak, ona jest taka biała, śmieszna.
O, widzimy teraz białą procę.
I jak ona strzela, to nie wiem jeszcze.
Czekaj, bo słyszałem uderzenie.
Też się boję.
Boję się. Okej, no to masz świnkę, słuchaj, najprostszy.
Mi się wydaje, czy bije więcej, czy ona ma defa jakiegoś.
A weź już... Ile ty pocisków na nas wystrzeliłeś?
2.
A nie jest jakoś 5? A, szczury przyszły.
Ej, czy szczury nam zabierają rzeczy?
Aha, i jeszcze... Cudownie. No, wszyscy dostajemy. Dobra, dobra, dobra.
Standardzik na koniec odcinka, nie?
Co tu się dzieje? Excuse me, what?
Ej, Driftwood wpadł akurat z nieba, no co jest? Patrz to tobie.
<laughs> Nie wiem, ale... O, była... Dobra, wszystkie szczury nie żyją. Chciałbym uprzejmie donieść.
A zrób sobie może bicz.
Ale nie, dobra, mamy atak szczurów.
Co to jest? Co to się dzieje?
Dawaj, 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 dawaj.
Nie mam pocisków, czekaj, nie mam już tych pocisków.
Jak to? Jak to nie masz?
Poszły wszystkie. Mogę pojedynczo.
Biją mnie. Biją mnie, jednego ze swoich.
To jest niemożliwe. Może pioruny je zabiją.
O, uważaj, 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 są wszystkie na ciebie.
Ja spieprzam.
Zrobią ci zaraz z dupy buzię.
<laughs> Padł. I pójdę, zaniosę je do lawy, żeby się ogrzały.
O, piękny pomysł. No jeszcze kajtują te dziady. Nie, ja byłem przekonany, że my jesteśmy odporni na ich ataki. O, <laughs>
Klaustrofobia, klaustrofobia, nie.
dobra, masz tylko jednego.
No i ona mi zwiększa właśnie cały czas. Jezu!
Dobra, zrespimy cię.
Wow. Wow. Wow.
One się biją w ogóle ze sobą, czy co?
Nie, te psy? Pies będzie je bił.
Te szczury z psami.
Będą się biły. Wow. Ale to jest fajny odcinek. Cudownie.
No, mówię, a ty chciałeś jeszcze jakieś kozy woltowe, które pewnie też by miały bufa.
No i nie myślałem, że to się stanie. Myślałem, że szczury będą okej wobec nas. Czy 76 mu wywaliłeś?
Ała!
Jakie złote?
Nie, marmurowe, ale faktycznie jest niewielki boost.
A.
Zauważalny.
Jest zauważalny.
Dobra, co mam zrobić? Z życia.
Życie, rząd mi dusz daj. Proszę, przetrwaj.
Dobra. Tylko, bo ja mam bardzo duże przemoczenie. I tu szczur kolejny jest jeszcze, więc...
Mi się wydaje, że walka z nimi jest słabym pomysłem, bo one respią pół miliarda. Och, ale one kradną itemów.
Ta. Na podłodze. Ej, może to jest kara za dużo, że na pod...
To jest kara za syf. Zobacz, jak tutaj wyczyściły wszystko.
Jezus. Dobra, co ja chcę? Bo ja już nie mam życia nawet na zrespienie się chyba. Muszę najpierw się przespać, no nie ma opcji.
No, uważaj, uważaj na pioruny. Dobra. Jesteś chyba bezpieczny? I guess. Ale nie, dobra.
Dobra, szybka receptura na ten, na zrespienie się. Co jest?
Uważaj. Aha, pioruny działają, jak jesteś w namiocie, beka. Ile ty masz życia?
14.
Dobra. Co? I możesz wyjść ze strefy tego, burzy.
Właśnie próbuję to zrobić.
To biegnij do Talbirdów i dalej. Ja spróbuję na koniec świata jeszcze dalej.
Na koniec świata jeszcze dalej.
Ja spróbuję do tego Touchstone'a, bo my go ostatecznie zrolowaliśmy. O, tutaj nie ma błyskawi burzy. Okej, czyli jak są burze, to najlepiej uciekać.
Dobra, jest jakiś Spider-Gland, jak mam cię zrespić?
A wiesz co? Ja tu, synku, znalazłem Touchstone'a.
Touchstone. Dobra, to poradzisz sobie.
Tak, tak. No te szczurki to tutaj nadal prześladują.
No nie, no właśnie, dlatego musimy skrzynię porobić, słuchaj.
Musimy dużo skrzyń, tak, bo one faktycznie... Jak na początku jeszcze były 3-4, to myślałem, że spoko, rozwalimy je, ale potem jak ich było 10...
Jak kolejna inwazja psów normalnie. A co do procy, to są chyba niewielkie obrażenia, ale chyba na pocisk.
No, no. Mhm.
I wydaje mi się, że może być tak, że jako że fajerwerka całe bije mało, ale co chwilę, to możliwe, że to będzie najlepsze pod te pociski, bo każde uderzenie może być boostowane o te 3.
Mhm.
Tak podejrzewam, ale nie mam pewności jakby.
Spoko, spoko. O.
Teraz ja, widzisz.
<laughs> Jakby.
No, mówię, przylepiło się i
Dopiero jak zwróciłeś uwagę. Przepraszam, bawi mnie ten dowcip. Dobra, to faktycznie możemy spróbować zrobić więcej skrzynek.
mamy dużo, tam ci dałem stack, ja też mam stacka jeszcze.
No tutaj dotwarzam. Jakiś system porządku by się przydał. A, Glomer chyba zdechł.
Też już dawno, to już 2 odcinki temu chyba zdechł. On to nie miał w ogóle lekkiego życia.
No, dopiero teraz zobaczyłem kwiatka. <laughs> O, nikt tutaj nie ma lekkiego życia.
To jaki mam najbardziej obrzydliwy skin?
Nie, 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 panie Mangetsuu, nie!
Jakiś, który by tutaj najbardziej pasował.
A to jest ładne. Ja go chyba czasami nawet stosuję. Okej, namiot by się przydał. A, znowu jakieś cieniste gówna.
No, to jest od Fuel Weavera.
To jest od Fuel Weavera, tak, tak. I co to robi, przepraszam najmocniej? A, zabija poczytalność. Cudownie, cudownie.
No to mówię, musimy kończyć już, słuchaj, bo ciężko będzie.
A bo ja mam...
Coraz ciężej.
No, ja jestem nawet za. Dobrze, widzowie, tak więc dziękujemy bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek typu pajacerka wam się spodobał.
Jak? Mi się podobał.
Nie, dobra, był jeden z lepszych według mnie. Bo udało nam się przez chwilę mieć kontrolę. Przez chwilę było w porządku.
No i myślę, że dużo dzisiaj zrobiliśmy. A tak to mam jeszcze jedną procę, która nie jest trudna do wykonania. 2 Nightmare Fuel, 2 znowu Mosquito Saki i 1 Living Log. Więc następnym razem może.
Jezu, ale tych piorunów.
No.
Dobrze. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zachęcam was też, żebyście weszli na kanał Mangiego.
O, jak kurczę.
Dziękuję serdecznie za oglądanie i pa pa.
Pa, pa.